Jesteś związany swoimi skinami na PirateSwap, możesz wymienić swoje skiny na lepsze, a z kodem TUNGTUNG możesz dostać 35% do depozytu, więc odwiedź PirateSwap i wymień swoje skiny na lepsze. Siemaneczko, z tej strony TUNGTUNG, a dzisiaj jesteśmy na csgo Skins, gdzie pootwieramy się skrzyneczki, zobaczymy, jak dzisiaj skrzyneczki płacą, ale zanim możesz wejść do depozytu, wpisać kod TUNGTUNG i otrzymać 10% bonusu do depozytu oraz 2,10 za darmo na start i do tego za użycie kodu TUNGTUNG możesz dostać dostęp do prezentów, giveawayów, więc zobaczmy tutaj, jakie giveawaye są aktywne. Mamy tutaj akacza takiego za 18 zł, jak przy depozycie za minut dyszkę. Stówka, możesz dołączyć do każdego wtedy giveawayu, więc tutaj 8 stówek mamy całkowicie w giveaway, więc całkiem, całkiem niezła sumka. Więc jeśli chcesz dołączyć do csgo Skins, możesz to zrobić z kodem TUNGTUNG i mieć dostęp do tych wszystkich giveaway, a my zaczynamy z odcineczkiem. Zobaczymy, jak się płacą skrzyneczki. Zobaczmy taką skrzynkę Victory Lab. Zobaczmy, chyba są nowe jakieś skrzyneczki, bo wcześniej ich mi się zdaje, że nie widziałem, więc może zacznijmy sobie od tej środkowej za dwie dyszki. Co możemy dostać z tej skrzyneczki za dwie dyszki? Zobaczmy. Talon Knife Doppler Phase 1, całkiem, całkiem niezły nóż. Zobaczmy, 9 koła za taki nożyk, całkiem, całkiem niezły dropik, więc weźmy sobie 3, otwórzmy i zobaczmy, jak tutaj będą sypały te skrzyneczki, więc zobaczmy, zobaczmy, pierwsza Chromatic Aberration, całkiem, całkiem niezła AWP, ale to chyba nie jest za dużo warte, dokładnie 40 zł za AWP, ale tutaj mamy tak naprawdę open za 60, więc to jest całkiem, całkiem niezły drop, więc zobaczmy tutaj kolejny open Starlight Protector MP9. Też coś to będzie, 6 dyszek, więc taki money back dostajemy co opena, więc całkiem, całkiem nieźle to wygląda. Zobaczmy dalej, mamy tutaj Scar 20 i MP9, więc może tu być nawet jakiś profit, a prawie, prawie złotówki brakło, a więc money back, money back nie jest zły. Co, ale chcemy dostać jakieś dobre skiny, najlepiej top dropy, ale do tego musimy jeszcze chwilę poczekać. Pierwszy profit, co prawda tylko 3 zł, ale poprzednie openy też były tutaj money backami, więc tak naprawdę nie jest źle. Zobaczmy Neon Rider, czerwony skin. Ile to może być warte? 5 dyszek za tego skina, więc mamy kolejny profit, 8 zł profit na skrzyneczce, więc całkiem, całkiem nieźle ta skrzyneczka płaci. Zobaczmy kolejną Victory Lab, zobaczmy, jak ona się... Skrzyneczka się załadowała i mamy tutaj takie całkiem niezłe dropy. AWP Prince, tutaj zobaczmy, ile jest warte. 20 koła, tutaj mamy kolejny za 20, więc całkiem, całkiem niezłe dropiki. Więc otwórzmy sobie może 3 takie skrzynki, 120 za open i zobaczmy, jak one dają, więc pierwszy open, zobaczmy, może coś ciekawego. Fuel Injector, całkiem, całkiem niezły tag, ale to chyba nie będzie profit, dostajemy stówkę, więc trzech dyszek nam brakło tutaj do profitu, więc niedużo, ale jednak to nie jest to, czego byśmy oczekiwali. Zobaczmy kolejne stówka 150, więc całkiem, całkiem niezłe tej skinki dostajemy, ale chcielibyśmy dać jakieś kostki może tutaj, to by było coś ciekawego. Zobaczmy kolejny open. Zdaje mi się, że może to być koło moneybacka. Połowa nie jest źle, ale na pewno chcielibyśmy coś lepszego. Dwa tutaj teki dziewiątki, zobaczmy, ile to będzie warte. Po 5 dyszek one są może dokładnie 5 dyszek i 30, bo gorsza jakość, a więc mamy tutaj stówkę. Dalej zobaczmy kolejne openy, jak to będzie dzisiaj płacić. Mamy chyba tą CZ-kę, tak, mamy CZ-kę, więc to może być money back dokładnie 125. A zobaczmy, co mamy w kolejnym openie. Mamy tutaj Famasa, Galila, są trzy niebieskie skiny, więc raczej to nie będzie profitu. Mamy 48, więc 1 trzecia, więc nie za ciekawy open. Zobaczmy kolejne Fuel Injector, więc tu może być 5 dyszek, może jakby to był jakiś Factory New, byłoby coś więcej warte. A więc otwieramy kolejny, zobaczmy, jak to wygląda. Mamy tutaj kolejne dwa niebieskie skiny, więc to nie będzie za dużo warte. Trzy dyszki. No mogłaby ta skrzyneczka dać jakiś ciekawy drop taki, żebyśmy zobaczyli, co może ciekawego z niej wypaść. To widzimy, że na przykład Orion, Atomic Alloy, całkiem, całkiem niezłe skiny, więc otwórzmy może jeszcze parę na buście. Może na buście nam tutaj damy mamy 252 za open. No i dostajemy chyba taką emeczkę Emperor, zobaczmy, ile ona będzie warta. 260, jeszcze takiego Maka dziesiątkę za 130, więc mamy całkiem niezły profit, więc ta skrzyneczka na buście całkiem, całkiem ciekawa. Mam trzy kolejne czerwone skinki, więc kolejny open 350, więc kolejny profit, więc ta skrzyneczka na buście całkiem, całkiem niezła, więc otwieramy kolejną. Mamy tu jakieś famasy, 5 dyszek, całkiem, całkiem nieźle. Zobaczmy, otwórzmy kolejne tutaj P90, 190, więc ma mały luz, ale nie jest źle. 8 koła byśmy musieli zapłacić za tą skrzyneczkę na Jesterze, więc mam taką czutkę, że może tutaj jedna skrzyneczka nam coś odda. Otwórzmy jedną i zobaczmy, jak to się potoczy. Tylko jedną tak na testa, ale niestety tutaj widzimy, że update chyba jakiś był do skrzyneczki, więc musimy wejść i wyjść i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. 2600, otwieramy jedną na czutę tak zwaną i zobaczmy, co tu będzie. Może te glovesy nam wpadną?
Chyba tak i mamy 19 koła, więc całkiem, całkiem niezły proficik. Tutaj <laughs> widzimy, że drugi top drop nam wpadł, więc tak naprawdę 12% tutaj było na całkiem, całkiem niezły profit i nam wpadł, więc całkiem niezły open. Na koniec dostaliśmy super dropa, więc całkiem, całkiem ciekawie. A jeśli chcesz dołączyć do CSGO Skins, możesz zrobić z kodem TUNGTUNG i dostać darmową skrzyneczkę za 2 zł i jeszcze 10% do depozytu z kodem TUNGTUNG.